Większość ludzi w dzisiejszym świecie to totalni amoralniacy. Taką diagnozę postawił ludzkości filozof PeterSinger w swoim eseju Famine, Affluence and Morality. I co najgorsze, zrobił to tylko trzema prostymi tezami, z którymi, szczerze mówiąc, ciężko dyskutować. Teza numer jeden. Jeśli możesz zapobiec czemuś naprawdę złemu, śmierci, głodowi, chorobie, i nie musisz w tym celu poświęcać niczego naprawdę ważnego moralnie, to masz obowiązek pomóc. Przykład? Klasyczny dylemat wagonika. Wagonik pędzi po torach, a na torze leży człowiek. Masz możliwość przestawić zwrotnicę i uratować mu życie. Według Singera musisz to zrobić. Jeśli tego nie robisz, gratulacje, jesteś potworem w ludzkiej skórze. Ale jeśli na sąsiednich torach jest twoja babcia, sytuacja się komplikuje. Społeczeństwo nie będzie oczekiwało, że poświęcisz babcię dla obcego. I jeśli się z tym zgadzasz, pierwsza pułapka Singera już się na tobie zatrzasnęła. Teza numer dwa. Do rzeczy moralnie ważnych nie zaliczają się żadne materialne nadwyżki, czyli wszystko, bez czego da się żyć. Twój telefon działa, ale chcesz nowy. Nadwyżka. Kupujesz piątą parę sneakersów, mimo że cztery poprzednie są w porządku. Nadwyżka. Idziesz do knajpy, choć w domu czeka makaron z kotletem. Nadwyżka. W wersji wagonika. Jeśli na torach leży nie babcia, tylko twój nowy iPhone, a ty wybierasz iPhone'a zamiast człowieka, społeczeństwo bez wahania nazwie cię podłym typem. Teza numer trzy. Oddając pieniądze na fundacje charytatywne, realnie zmniejszasz głód, choroby i cierpienie. Tutaj trudno cokolwiek podważyć. No i teraz najgorsze. Jeśli zgadzasz się ze wszystkimi trzema tezami, czeka cię niemiłe odkrycie. Według Singera za każdym razem, gdy wydajesz kasę na nadwyżki, na iPhone'a, sneakersy, sushi, tak naprawdę miałeś moralny obowiązek przekazać te pieniądze na pomoc potrzebującym. To nie jest żaden fajny dodatek ani dobra karma. To twój moralny dług. A łamanie go, w logice Singera, równa się czynieniu zła. Skoro Singer ma rację, to czy my wszyscy jesteśmy zwyczajnie złymi ludźmi? Co o tym myślisz? Przesada czy brutalna prawda?